Cześć, Molly. Cześć, Kicia. Chodź, chodź, chodź. No, bo lubi siedzieć na moim fotelu, którym nagrywam. No pokaż, no ale no pokaż. To taki jest mój kot. Fajny, nie? Taki słodziak, słodziak, fajny. Bardzo jest tulaśny, tu ma obrożę taką przeciw kleszczom i pchłom. To jest taki słodziak. On bardzo lubi mięso. I zobacz. No zobaczcie, widzowie moi najlepsi. On jest taki słodziak, nie? On lubi tak tulić, tulić, on tulić, taki słodziak. Ale nie choinkę. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie. Na razie lajkujcie mojego kota. Wtedy bardziej będzie występował w odcinkach. Już macha ogonem, jest zły. Musicie lajkować wtedy. Jak nie będziecie lajkować, to może w każdej chwili was zamordować. Nie no, żartuję, to jest kochany, fajny kot, tylko gryzie mocno. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dla mojego kota i dla mnie. I życzymy wesołych świąt.